Siemanko, z tej strony Tomitom i dzisiaj będziemy grać w Minecrafta. Tak, w Minecrafta. No oczywiście teraz otwieramy sobie już Minecrafta, tak. Wchodzimy chyba w tryb osobowy, wieloosobowy, dobra. I dobra, niech będzie w ten nowy świat. O, dobra. Przygotowanie zasobów. Już nie mogę się doczekać. O, jesteśmy tu na takim na terenie. O. Dobra, ziemi kupmy. Ziemi, ziemi. A zapomniałem, przecież nie mamy kilofa, no właśnie. Co ja robię? Bo musimy sobie, wiesz, no drewno wykopać, tak? Mi się trochę myli, że tryb wieloosobowy tam. No. Krowo, masz, kurde, w łepetynę. Dobra, kup mi drewno, bo chcemy sobie zrobić kilofik, no. I to ja rozumiem, że kilofik, no to musi być, no. Dobra, kupmy, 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 kupmy. Dobra. Kupimy, kupimy. No dalej. Ta myszka taka wolna. A te drewno tą łapą to tak ciężko kopać w tym Minecrafcie w ogóle. Dobra. Co ja? Jakieś dziwne coś tu włączyło. Jeszcze jakaś przeglądarka, co tam było. Dobra. Co ja? Jeszcze jakieś drewno chcę. Chcę sobie zrobić, no, deski, a później crafting table. To ja rozumiem, no. Deski, deseczki, pyk. Pyk, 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 pyk. Dobrze. Teraz crafting table, bo ogólnie to ten crafting table to trzeba wstawić, żebym tylko się nie mylił. Mam taką nadzieję. O, dobra, postawiłem. Myślałem, że jeszcze jakąś jedynkę włączę. Dobra, patyki. Patyki, patyczki, patyczki, oh yeah. Taka muzyczka w tle leci fajna. No. Dobra. Robimy kill off. A, już zrobiłem. Co ja? Nie, jestem jakimś sigmą. Wielkim sigmą jestem. Dobra. Może szukamy jakiegoś, nie wiem, no kamienia. A zrobimy sobie tu takie schodki, żebym miał później lepiej wyjść, wiecie? No, lepiej wyjść. Tylko tak głośna ta gra. Ale ja już nie chcę ściszać, no, tak powiem. Wy sobie ściszę.
Kopiemy, kopiemy. Dobra. O, tu. Ciekawe, kiedy będzie kamień, bo to w ogóle tak długo się kopiemy. No nie aż tak długo, no ale się kopiemy, to nie? O. Kopimy, kopimy. Tu jeszcze sobie zrobimy, żebyśmy mieli przestrzeń. Przestrzeń to jest podstawa. Aby mi się coś przeszczęściło. Mam taką nadzieję, że mi się coś przeszczęści. Kamień. Jakieś żelazo. Albo jakiś węgiel. Węgiel to będzie najlepiej, jak mi się poszczęści. O, kamień. Fajnie. Fajnie, że jest kamień. Kupimy, co nie? Kupimy ten kamień. O, o, o. Co? Emerald? Ale przecież w Minecrafcie nie ma na takim niskim poziomie emeraldów. Matko jedyne, jak mi się poświęciło, myślałem, że jakiś tu węgiel będzie. Wow, jestem mistrzem w granie Minecrafta. O, oh yeah, o, oh yeah. Dobra. Jak się mi się już łzy trzęsą szczęścia. Dobra, kupimy, kupimy. Bo później sobie wejdziemy na WNMC, bo coś tam chciałem sprawdzić. Dobrze. Dwa emeraldy? Co? Matko jedyna. Matko jedyna, dwa emeraldy. Ja ci tak. Ale przecież nie mamy takiego dobrego kilowa chyba. To jest chyba jakiś tryb dziecko, tak jak inni tam youtuberzy nagrywają, że jest jakiś tryb dziecko, a tu to już jest pod ziemią. O. Co to myśli? Dobra. Idziemy na WNMC. Dobra, tryb wielosobowy, WNMC, play, łączenie z serwerem. Widzicie, teraz to jest prawdziwy Minecraft Java. No, prawdziwy, bo widzicie, że innych takich podróbach nie ma. Nie ma. Dobra, będziemy się tu logować. Chcemy login, hasło, tak. Login, hasło. Dobra, tu hasło już jest. Dobra, mam. Trzeba skoczyć. O. I weźmiemy sobie chyba to środkowe, bo to jest najlepsze survival działki. Dobra, Wojanowice i wchodzimy. Co to za fajerwerki? Sam początek? Wow. O, nubek. Nubka już nie ma na Wojanowice. Sorry. Szkoda, że nie ma go.
Dobra. Dawaj w ogóle jak to oglądasz ktoś z mojej rodziny, to wiesz, że ja mam już MC i nie wiedzieliście o tym, że tu jest skrytka w domu ptysia. A to wy jesteście. Tu właśnie jest skrytka w domu ptysia. Taka, wiesz, tylko tu jest tak ciemno. Szkoda, że nie można wstawić niczego tu w WNMC, bo sobie byśmy nie naśmiecili. No. Tyle. Ale wejdziemy sobie do tego basenu i wypłyniemy. Tu nic nie ma chyba. A ciemno, kurde. Tu wszędzie ciemno. Woda to jest już jaśniej. Dobra. Wchodzimy do domku ptysia. Bo ogólnie tu chyba nie ma modów. Raczej, no. O, tu nie możemy? Myślałem, że tu się to przypali. Ale wędkę możemy, matko jedyna. Wędkę możemy, no. O, tu mamy to. Tylko nie mamy tego, no. Nie mamy węgla, aby tak, wiesz. Kurde, mucha mi lata. Wszędzie są. Dobra, ale... Tutaj są ten, dobra. Tu chyba nic nie ma. W ogóle ktoś zostawił, to sobie mogę sobie wziąć. Tylko nie mogę wziąć. To wszystko nie można rozwalić, postawić, no mówiłem. Ale do Rubble chyba nie możemy iść. Lepiej nie iść, nie chce mi się. A w ogóle nie widzieliście, że tu jest przejście do tego basenu? Tak, tu jest właśnie przejście do basenu. Do basenu. Tu jest tam, gdzie byliśmy. Jest właśnie to przejście. No, nie widzieliście? Już nie można skoczyć, ale można przejść do basenu. Nie wierzycie mi? To jest to samo miejsce. Jak w ogóle nie wiedzieliście, na przykład ty nie wiedziałeś, że na WNMC coś jest takiego, no to porażka. No, porażka. To już koniec. Dobra, piszemy na czacie koniec. Pa widzowie, mnie inni będą się czaili. <laughs> A tu ktoś XD, Dawid. Próbujemy go zaszczelić. To on ma miecz, nie da rady kogo zaszczelić. Matko jedyna. Dobra, pa. Teraz to na serio, pa. Pa.